Wystarczyła jedna wypowiedź, by w sieci rozpętała się burza. Podczas wizyty Karola Nawrockiego w kanale Zero Głos zabrał prezydencki kucharz Łukasz Miksnykowski, który z entuzjazmem opowiadał o kulinarnych upodobaniach głowy państwa. Jak zdradził, prezydent uwielbia ryby w każdej postaci smażone, wędzone, duszone i wszystko, co związane z morzem. Na tym jednak nie poprzestał. Kucharz podkreślał, że Karol Nawrocki nie unika żadnych potraw, jest zwykłym człowiekiem, który zje wszystko i ciężką pracą doszedł do swojego stanowiska. Te słowa szybko obiegły media społecznościowe, ale zamiast sympatii wywołały falę krytyki. Internauci zarzucili rozmówcy przesadny ton i bezkrytyczne pochlebstwa, nazywając jego wypowiedzi reklamą prezydenta i propagandą. W komentarzach pojawiły się ostre słowa: nie da się tego słuchać, wstyd. Prosty temat kulinarny niespodziewanie stał się kolejnym punktem zapalnym w internetowej debacie.